Siemaneczko, z tej strony Michał dwa dwa pięć siedem siedem. Dzisiaj nagrywam już trzeci odcinek, który będzie przyspieszony. Tak, będzie przyspieszony, ponieważ będę ścinał drewno. Jak sobie zobaczę, ile tutaj drewien mam. Drewien, drzew mam. Okej, całkiem sporo drzew, to może ja y, teraz puszczę jakąś muzykę y, w tym czasie, kiedy y, film będzie przyspieszony. Dobrze. To ja się za chwilę z wami y, zobaczę.
Okej, ja już jestem no, po już ścinaniu tego wszelkiego drewna, którego ściąłem. Tak naprawdę nie wiem, ile mi zajęło. Nie wiem dokładnie. Wiem dokładnie, ile mamy tego drewna. Mamy otóż pięć staków mamy. No. I mam nadzieję, że wam odcinek podobał. Takie przyspieszone tempo. No. Jeżeli się wam podobał, to zachęcam was do subskrybowania mojego kanału albo zostawienia lajka pod tym filmem. Dobra. To. Cześć.